Dzień dobry kochani, witajcie na moim kanale. Kanał poświęcony jest nagłośnieniu sprawy korupcji w Sądzie Rejonowym w Słupsku. Ci, którzy znają moją sprawę bądź przynajmniej przeczytali opis mojego kanału, ci z Was wiedzą, że kanał służy nagłośnieniu takiej poważnej sprawy wieloletniego niszczenia mojego życia i moich dzieci za łapówki, które przyjęli sędziowie Sądu Rejonowego w Słupsku Olga Kurowska i Krzysztof Obst od mojego byłego konkubenta, który zapowiedział mi, że mnie zniszczy, opłaci wszystkich i każdego. I słuchajcie, z roku na rok okazywało się, że za te łapówki udało się tym ludziom, podłym zresztą, zniszczyć doszczętnie życie moje i moich dzieci. Jeżeli ktoś z Was zapoznał się z tym, co do tej pory wrzuciłam na kanał, czyli z jakimiś filmami, dokumentami, to wie, że sprawa w konsekwencji przez wiele lat tak omijała prawo, tak, czyli ja składałam zawiadomienia do prokuratur, prokuratury albo wszczynały i później umarzały w sposób nieuczciwy po cichutku jakieś tam przygotowania w tej sprawie, albo po prostu nic nie robili, trzymali to gdzieś w szufladach, a później umarzali, wysyłali celowo nie na mój adres, tak żebym nie mogła się od tych decyzji prokuratorów odwołać. W konsekwencji sprawa, moje zażalenie trafiło do sądu innego niż w Słupsku i na moim kanale możecie się dowiedzieć, jak do tego doszło, dlatego że doszło do tego z dużą pomocą innych osób, które są u władzy w naszym kraju, nie tylko innych sędziów, ale też polityków i możecie się dowiedzieć na moim kanale, w jaki sposób do tego doszło. Oczywiście, jak wspomniałam w poprzednich filmach, sama tego nie dokonałam. W ostatnim poście pokazałam Wam, bo tutaj musicie wiedzieć, jeżeli ktoś jest pierwszy raz na moim kanale, to musi wiedzieć, że doszło w mojej sprawie do usiłowania zabójstwa toksynami, które miałam wdychać i po prostu w ten sposób sędziowie Obst i Kurowska chcieli sprawę pozamiatać pod dywan, tak pozbyć się balastu w postaci kobiety, która gdzieś tam zgłasza tę sprawę, po prostu ją pochować. I ten proceder zresztą trwa bardzo długo, jest wystawiane dużo słupów i też na moim kanale macie mnóstwo różnych dowodów, ale też moich opowiadań czy postów na ten temat. I pokazałam, słuchajcie, jak wyglądają związki baru. Pokażę Wam jeszcze więcej toksyny, którymi jestem traktowana od lat i którymi były przez okres około 2 lat traktowane moje dzieci, w tym jedno z dzieci niepełnosprawne, nieletni syn. Małe dziecko, w tej chwili syn ma 12 lat, ale był młodszy, miał 7 8, kiedy te wydarzenia miały miejsce. I moi drodzy, napisałam też w poście takie formalne rzeczy, tak, czyli że przyszła mi jakaś korespondencja z sądu i chcę te informacje Wam przekazać, chcę Wam poopowiadać, dlatego że mój kanał nie jest oglądany tylko przez osoby prywatne, ale również przez różnych urzędników, prokuratorów, policję, służby i polityków, których zaprosiłam na swój kanał, dlatego tak dla formalności będę mówiła, co przyszło mi z sądu, co w tej chwili przygotowuję dla tego sądu, co piszę, a nie tylko będziemy tutaj mówić, prawda, o jakby niszczeniu mojego życia, czy jakby nie będziemy tych sytuacji wciąż przywoływać, ani też, prawda, opowiadać wciąż, jakimi toksynami, kiedy zostałam potraktowana. Dlatego też, że wszyscy musicie, drodzy widzowie, wiedzieć, że moim oprawcom na tym bardzo zależy, tak? Czyli żebym zajmowała się tym, że oni coś znów zorganizowali, że znów czymś mnie potraktowali, znów gdzieś mi weszli, tak jak teraz opowiadałam na moim kanale, weszli mi w kolejne miejsce pracy, w kolejne miejsce zakwaterowania, tak? Żeby później było o czym mówić, tylko odwrócić uwagę od tego, co istotne. Dlatego też, drodzy widzowie, dzisiaj nie będziemy tej uwagi odwracać, będę mówiła o tym, co jest istotne rzeczywiście i będziemy się opierać na tym, co jest formalnie, a nie na, prawda, manipulacjach policji, którą zaangażowali sędziowie Obst i Kurowska. Kochani, zacznę może od tego, że odebrałam, byłam w Krakowie i jestem w Zakopanem, jeżeli ktoś by nie wiedział, z Zakopanego pojechałam do Krakowa, odebrałam korespondencję sądu. Ta korespondencja, jak możecie już się dowiedzieć z mojego kanału, to wyznaczony termin rozprawy przez Sąd Rejonowy w Wejherowie. Jest tutaj, przyszło mi pismo, kiedy odbędzie się rozprawa i o jakiej godzinie, ale też przyszło, drodzy widzowie, drugie pismo. Pismo to jest decyzja sądu, na którą czekałam bardzo, dlatego że ja mam do akt sprawy złożony wniosek o przesłuchanie mniej kluczowego świadka, tak na początek oczywiście tytułem wstępu, i w tym celu prosiłam sąd, wnioskowałam o to, żeby przyznał mi adwokata z urzędu, który będzie tego pilnował, który będzie, no wiadomo, że jest to osoba, która studiowała prawo i będzie wiedziała, jakie odpowiednie wnioski dla sądu złożyć, jak to zaargumentować odpowiednio, i poprosiłam o tego adwokata i tu jest, drodzy widzowie, z 9 maja bieżącego roku jest decyzja sędziego o przyznaniu mi tego adwokata, są do niego też dane, żeby się z nim skontaktować i będę się kontaktowała w przyszłym tygodniu. To jest tak tytułem dla formalności Wam to, drodzy widzowie, mówię tutaj teraz do osób, które znają sprawę i wiedzą, że no, są tutaj osoby przede wszystkim, słuchajcie, które pomogły w tym, żeby w ogóle sąd w innym mieście rozpatrywał moje zażalenie i żeby rzeczywiście w końcu coś z tą sprawą zacząć robić. I mówię przede wszystkim do tych osób z tego miejsca jeszcze raz przeogromnie Wam dziękuję, jestem przeogromnie wdzięczna i w ogóle nie wyrażę tego żadnymi słowami. Każdy, do kogo teraz mówię, wie o tym. I słuchajcie, a ponieważ jestem w ogóle na etapie nagłaśniania mojej sprawy, jak wiecie, to niedługo powiem o tym głośniej i wymienię te przynajmniej nazwiska, które znam, osób, które pomogły. Na moim kanale już one się pojawiały, ale nie wszystkie. I drodzy widzowie, kiedy sprawa nagłośni się do mediów, oczywiście powiem więcej na temat osób, które pomogły w sprawie. Na razie dla nich samych jest to zbyt niebezpieczne i lepiej chuchać na zimne i przynajmniej niektórych nazwisk nie wymieniać. Z tego miejsca wszystkich Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję naprawdę za każdą pomoc w mojej sprawie. Każdą, jeżeli ktoś się przyczynił, a wie, o czym mówię, to bardzo Wam dziękuję. Drodzy widzowie, będąc w Krakowie też zaszłam na pocztę i zapłaciłam mandat, ponieważ ostatnio, kiedy byłam w Wejherowie, to byłam między innymi w Gdańsku, byłam na dworcu i wyobraźcie sobie, że kiedy wysiadłam i podeszłam do wielkich popielniczek, wyciągnęłam sobie papierosa, od razu do mnie podeszła Straż Miejska i wlepiła mi mandat w wysokości 50 zł. A z racji tej, że jeżeli ktoś zna moją sprawę, wie, że ja mam wszystkie sprzęty inwigilowane przez policję, głównie chodzi o telefon komórkowy, ale nie tylko. I policja bardzo dużo manipulowała później na temat moich korespondencji takich, rozumiecie, poleconych. Właśnie między innymi chodziło o to, że dostałam ze Straży Miejskiej z Gdańska jakieś tam wezwanie, ponaglenie, że ja nie zapłaciłam tego mandatu. Stąd zależało mi bardzo, żeby to wpłacić. Zapłaciłam, drodzy widzowie, 60, nie 50 zł, po to, żeby później się nie okazało, że są jakieś odsetki, już gdzieś tam się naliczyły w 2 miesiące i teraz miałam do zapłaty więcej, będę dalej ścigana za to. A słuchajcie, mając pieniądze nie płaciłam tego, ponieważ ja druk w ogóle, który dostałam od nich wtedy do tego mandatu, zostawiłam na wsi tej wspomnianej pod Krakowem i po prostu nie miałam danych. Wyobraźcie sobie, drodzy widzowie, że tak długo kopałam w internecie, aż znalazłam, dowiedziałam się, jak to zrobić. I teraz będąc w Krakowie ekspresem takim przez pocztę, jeszcze zapłaciłam 8 zł, żeby było ekspresowo za 15 minut, uiściłam ten mandat, więc jeżeli będzie chciała policja mi manipulować tutaj na ten temat, to już po prostu jest temat spalony, nie mają czym manipulować, a tak się złożyło właśnie, słuchajcie, że było awizo do listu poleconego z Gdańska, którym próbowali manipulować na wszystkie możliwe sposoby, nazywając ten list jakby wieloma imionami, wieloma urzędami. Chodziło o to. Jednej korespondencji, słuchajcie, ze Słupska nie udało mi się sprawdzić, ponieważ pani na poczcie przekopała wszystko i mówi, ale ja pani nie pomogę, ponieważ ten list wrócił, bo to było, słuchajcie, awizo miałam z 30 kwietnia, ten list wrócił do Słupska, ale ja nie mogę nijak sprawdzić, skąd to był list, a też manipulacji na ten temat było, słuchajcie, 50, tak, oni już manipulowali przez 2 tygodnie rozmaitościami. Chciałam te dane wyciągnąć, ale okazuje się, że panie muszą to wpisywać ręcznie, nie mają pracowników. Zresztą w tym dniu pani była sama, ja musiałam na innej poczcie płacić ten mandat, bo tam się okazało, że w tym dniu nie obsługiwały panie płatności na tej mojej poczcie w Krakowie, gdzie podaję adres do korespondencji i nie było możliwości zobaczyć, ani zapłacić, ani czegoś tam sprawdzić. Dodatkowo jakaś kobieta nie przyszła do pracy, nowa pani, nowo zatrudniona nie przyszła, więc no, na poczcie jak wszędzie też są różne sytuacje, stąd też mandat był płacony gdzie indziej. I drodzy widzowie, bardzo się cieszę, bo to parę groszy, a naprawdę nie mają czym kręcić, nie mają czym manipulować, nasyłać korespondencji. Kochani, jeszcze będę chciała przeczytać, ponieważ w tej chwili przygotowuję pismo dla sądu, jeszcze jedno, bo jak wiecie, do tej pory udało mi się złożyć dość sporo informacji na temat fałszowania wywiadu, tak, czyli sędziowie Obst i Kurowska, skorumpowani sędziowie, którzy niszczą mnie od 10 lat. Przede wszystkim co robili? Zaangażowali sobie policję i opiekę społeczną do tego, żeby fałszować wywiad o mnie, tak, czyli żeby sędzia nie odpowiedziała za wszystkie krzywdy wyrządzone mi i moim dzieciom, zależało jej na tym, żeby jakby oszukiwać ludzi na mój temat, żeby były niepochlebne opinie o mnie, co jest oczywiście przestępstwem gigantycznym. W ogóle moja sprawa jest gigantycznym przestępstwem, ale ten fragment mojej sprawy jest bardzo istotny, dlatego zależało mi, żeby sąd miał to na piśmie, miał ode mnie po kolei, jak to było organizowane, co ja wiem na ten temat, jakich mam na to świadków i dlatego też, drodzy widzowie, chcę, żeby te informacje były uzupełnione na tyle, żeby sąd po prostu miał świadomość, co do tej pory, czego do tej pory ci sędziowie dokonali. I drodzy widzowie, na razie z dnia 21 maja, tutaj mam dokument, zaczęłam pisać wstęp do już kolejnej korespondencji, bo korespondencję złożyłam w sądzie już dość sporo, złożyłam ją osobiście. I na moim kanale macie przynajmniej fragmenty dość spore, które czytam Wam, drodzy widzowie, podczas ich pisania, tak? Czyli ja pisałam dla sądu jakieś tam informacje, w jaki sposób zaczęła sędzia Kurowska fałszować wywiad o mojej osobie, czyli całą genezę od początku wyprowadziłam dla sądu po kolei, jakich ludzi angażowała, co miała spreparowane, przygotowane, a w tej chwili jestem już na etapie, gdzie jestem, drodzy widzowie, czyli wyjechałam do Krakowa, zaczęłam przez biuro poselskie starać się o pomoc, zaczęłam składać dowody w mojej sprawie, nie tylko przygotowywałam je dla CBŚ, przygotowywałam je również w inne miejsca, między innymi, słuchajcie, do Warszawy, jakby docelowo, żeby trafiły do Prokuratury Krajowej i pani poseł miała u siebie kopię dość sporej części tych dowodów po to, żeby później właśnie policja, która tymi dowodami żongluje, nie mogła posługiwać się oszustwem, że czegoś nie złożyłam, tak? Czyli albo że opowiadam jakieś tam, prawda, bajki, że ktoś mi produkował fikcyjne długi, albo traktował mnie i moje dzieci chemią. Czy chociażby dopuścił się inwigilacji moich sprzętów, manipulował. Słuchajcie, ja złożyłam mnóstwo dowodów, które absolutnie potwierdzają to, o czym mówię. I dzisiaj jestem dlatego na etapie takim, o jakim Wam mówię. No nie zmienia to faktu, że chcę uzupełnić sądowi jeszcze jakieś tam informacje, na których mi zależy, czyli właśnie od tego momentu, kiedy już jestem w Krakowie, nie mogę już pobierać świadczenia pielęgnacyjnego na moje niepełnosprawne dziecko, bo otrzymywałam to świadczenie jeszcze przez 8 miesięcy, pomimo że mój synek oficjalnie był już u mojej mamy, dostawałam jeszcze odgórnie jakby te pieniądze, ponieważ ja jako matka czułam się w obowiązku, że ja muszę to zrobić. Rozumiecie, że to nie jest jakby i tak też każdy to rozumiał i tak należy to rozumieć oczywiście, że ja sobie nie wyjechałam na wczasy, na wakacje, czy odpocząć sobie od dzieci, tylko po prostu spotkała nas potężna tragedia, z którą trzeba było się zmierzyć i zmierzyć się z nią bez dzieci, tak? Czyli rozumiecie, odseparować, a nie jak ktoś jest na moim kanale dłużej, to sobie, jeżeli nie, to bardzo proszę przejrzyjcie. Nie można, słuchajcie, dzieci narażać na to, że będą wdychały chemię, dlatego że jakiś tam pan zapłacił łapówki. Dziecko musi mieć dzieciństwo, musi się zdrowo chować, odżywiać i o tym też będę mówiła na moim kanale. Pokażę Wam obiecane zdjęcia, które zostały skasowane, <clears throat> przepraszam, z postów na moim kanale. Pokażę Wam, o czym mówię, do jak gigantycznego przestępstwa dopuścili się skorumpowani sędziowie, czyli jakby bez granic działając, traktując również małe niepełnosprawne dziecko chemią. Ja o tym Wam będę mówić i cała krzywda na moich dzieciach wypłynie to na pewno i wszyscy, którzy pomogli w mojej sprawie, naprawdę przyczynili się do tego i z tego miejsca jeszcze raz bardzo dziękuję. I drodzy widzowie, tytułem wstępu mam właśnie Notabene wstęp napisany do tego pisma. I jest oczywiście to powodowane tym, jak wszyscy wiedzą, że członkowie tej grupy, oni nie próżnują, tak? Czyli żeby zmieniać moje samopoczucie na bardzo złe, żeby bolały mnie wszystkie mięśnie, stawy, żebym leżała po prostu jak poturbowana. Zostałam wielokrotnie potraktowana chemią w postaci baru. I drodzy widzowie, to rzeczywiście powoduje później osłabienie, senność i wiele innych objawów, które nie pozwalają na to, żeby tak zwyczajnie usiąść i pisać. Stąd też tyle czasu to trwa. Zobaczcie, jak od 21 maja, kiedy zasiadłam do tego, gdzie wcześniej w ogóle nie było mowy, tak, bo już po prostu tak weszli ze swoją chemią, żeby mnie po prostu traktować i żebym w ogóle nie mogła tego napisać. Jak od 21 maja w ogóle nie mogę tego zrobić, tak? Widzicie, kiedy datę tego filmu i możecie zobaczyć, że to już jest kilka dni i ja nie mogę usiąść i napisać. Oczywiście dzisiaj będę się starała to zrobić, mam taki zamiar. I drodzy widzowie, na moim kanale opublikuję wstęp. I nie, pomimo że dokument będzie napisany i będzie wysłany mailowo również na te adresy mailowe, gdzie dotychczas wysyłam, tak, czyli dostanie Policja Kryminalna ze Słupska, którą tutaj z tego miejsca oczywiście wszystkich Państwa pozdrawiam. Dziękuję za czas poświęcony nawet na zainteresowanie się moją sprawą. Myślę, że tutaj dla funkcjonariuszy ze Słupska jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co się wydarzyło. Uważam, że tych informacji absolutnie Państwu nie będę żałować, pomimo że już mamy dzisiaj, ma decydować inny sąd niż słupski, ale jeżeli chodzi o przygotowywanie później materiału dowodowego, nie wiemy, czy nie zostanie to zlecone słupskiej policji, nie wiemy, czy będzie dalej mogła decydować w ogóle prokuratura ze Słupska. Mój adwokat będzie wnioskował o to, żeby od razu sąd decydował o jakby wszczęcie śledztwa w prokuraturze krajowej. Nie wiemy, na ile to się uda, dlatego też funkcjonariuszom ze Słupska nie żałuję tych informacji. Drodzy widzowie, funkcjonariusze ABW z Warszawy wiedzą o mojej sprawie już od dłuższego czasu, czyli od momentu, kiedy prokuratury nie reagowały i nikt nam nie chciał pomóc, wręcz szkodzili nam, dając czas sędziom Obst i Kurowskiej na usiłowanie zabójstwa i tu mogło dojść do potężnej tragedii, z czego dowiecie się oczywiście ze wstępu już tego pisma. Dlatego też powiadomione zostały służby. I służby dostają na maila, drodzy widzowie, korespondencję, którą ja składam w sądzie, ze względu na to, że Zaangażowałam na tyle, że naprawdę no, nikt w życiu tak by mi nie pomógł, jak odgórnie gdzieś ludzie z Warszawy, którzy naprawdę, no, przerażenie w oczach, wiadomo, dla wszystkich, dla mnie, słuchajcie, jako dla matki największe, ale tutaj przynajmniej ktoś się zainteresował. Drodzy widzowie, również biuro pani poseł Małgorzaty Wasserman, które pomogło w mojej sprawie już do tej pory bardzo dużo, dostaje na maila te informacje, tak? Czyli to, co jest napisane dla sądu, to, co jest złożone w sądzie, jest wysyłane do Państwa na skrzynki mailowe. W pozostałym zakresie nie i oczywiście cała część tego pisma nie trafi też do opinii publicznej. Nie zależy mi na tym, żeby moi widzowie tutaj prywatni doczytywali się konkretnych nazwisk jakichś tam urzędników, kto w jaki sposób pracował dla skorumpowanych sędziów. To nie o to chodzi, drodzy widzowie. Chodzi o to, żeby o tej sprawie głośno mówić i żeby nie pozwalać na ten proceder dalej, ale też pokazać, że z takimi sprawami jak moja walczy się i walczy się do końca, tak? Czyli nie poprzestaje się, no jeżeli trzeba ją nagłaśniać, to będziemy to robić i nie ma w ogóle dyskusji. Oczywiście postaram się, żeby to było nagłośnione tylko w Polsce, tak, żeby ten skandal nie poszedł jeszcze gdzieś dalej, choć już widzę, że na moim kanale, przynajmniej moje koleżanki, które zaprosiłam na kanał, z tego miejsca Was pozdrawiam serdecznie, już gdzieś tam z Niemiec, prawda, oglądają te filmy, ponieważ pracują na przykład w Niemczech, są też osoby z Wielkiej Brytanii, no i tak to wygląda, jest to jednak nasza Polonia, są to Polacy. Drodzy widzowie, przeczytam fragment tego pisma, ale nie na tym filmie, ponieważ ma już 20 minut i nie chcę, żeby później przesyłał się bardzo długo, żeby były jakieś problemy z jego wystawieniem na kanał. Na razie z tych dokumentów formalnie, które dostałam z sądu, już możecie się dowiedzieć, że przynajmniej jakaś pomoc odgórnie do mnie przyszła, że są inni ludzie u władzy, są sędziowie, są politycy, są służby, ktoś jednak chce mi pomóc i naprawdę, słuchajcie, jestem wzruszona, kiedy to mówię, bardzo, bardzo Wam dziękuję. I będę czytała fragment pisma, czyli ten wstęp, który jest zapowiedzią naprawdę dokumentu o części tego gigantycznego przestępstwa, o takiej też poważnej stronie, tak? Czyli że ktoś ma świadomość tego, że ja przeżywam potężną tragedię i jeszcze pracuję dla skorumpowanych sędziów. Tutaj są oczywiście informacje dalej, słuchajcie, dla sądu, to nie są informacje dla opinii publicznej, jednak przeczytam Wam wstęp, który myślę moim widzom takim prywatnym w zupełności wystarczy. Będziecie wiedzieć, że to wszystko po prostu cuchnie na kilometr. Pozdrawiam, słuchajcie, wszystkich widzów, wszystkich tych państwowych i tych moich prywatnych. Miejcie się dobrze, dbajcie o siebie i o innych i zapraszam oczywiście na mój kanał. Jeżeli możecie, przesyłajcie swoim znajomym link do kanału, subskrybujcie go.
Po to, żeby te treści do Was docierały. Kanał jest ograniczany przez policję, może się zdarzyć, że jakieś treści nie dotrą do Was, dlatego zachęcam do jego subskrybowania i do informowania swoich znajomych. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za czas poświęcony na obejrzenie tego filmu i wszystkich gorąco pozdrawiam.